Wy.
Ulala.
Dawaj, dawaj.
Panowie, już nie mam pereł, to była moja ostatnia perła, miałem tylko jedną.
Wy. Ej.
Młody, gniewny i pachnący twoim najlepszym zapachem. Chcę mieć siano na te szmaty, nie siano na twoją szmatę. Robię przejebane linie na bicie, kartą na spodku. Ja to tygrys, mała dziwko, nie próbuj mi mówić kotku. Mam to w sercu, wszystkie wersy to kawał krwawego mięcha. Twoje promocyjne ścierwo nie trafia jak ta oferta. Szukam pracy, choć nie bieda, to nudzą mnie cztery ściany. Blok 4, a mnie nauczył, gdzie kurwa trzymać zasady. Tyle pary w łapie mam, żebym ci wyjebał jedyne. Twoja pizda, choć mnie nie zna, jej matka nazywa synem. Bardzo chcą mnie dla pokazu, na salony wchodzę moonwalk pod rykon czysta dziewica, nie widzą mnie z twoją kurwą. Trudno, szare bloki w słuchawie, a patrzę jak im opowiadam życie, płaczą jak pizdy w teatrze. Też bym chciał na nielegalu wyjebać wała na wacie. Nie wiesz ile dorobiłem za piątkę z ruchu na karcie. Brrr.
Wbijam se, pełna pizda, kiedy wchodzę na stage. Oni byli charakterni, ale sprzedali się. Olej jazz, hekto benzo, kiedy odpalam je. Jebać wasze wypociny, robię rewolucję. Duży Ben, a twój idol to jest jebany bej. Nie masz słowa w moim mieście, trzymaj cipsko i klej. Ej, ej. A do L do A do N, lepiej zapamiętaj dziwko, bo będę najwyżej, ej.
Mam to we krwi, rzucam rymy jak czarny skóra cygana. Ekipa była sztywniutka, a dawno się rozjebała. Do dzisiaj pamiętam wszystko, co do snu mówiła mama. Będziesz wielki, Alan, wierz mi, będą ci z dłoni zjadać. Mam te pojebane fazy, dwubiegunowa mnie zjada. Nie mogę spokojnie myśleć, dopóki się nie naspawam. To mnie unosi na chwilę, a potem 2-4 spadam. Na fazę nie piszę papa, masz kafla i wypierdalaj. Chcę być ścierą, to jak ścierę potraktować mi wypada. To twój ulubiony raper, posuwa ci siorę bratan. Jestem pojebany, mała z bombery, wchodzę na kaftan i nie pobudza mnie kawa, a niechęć do tego świata. Jakiś frajer mnie poucza po studiach odziany w krawat. Ja do dziś nawet nie kaman, to czy matura jest zdana. Kurwo, co donosisz na mnie, że muza była za głośna. Byłeś i będziesz sprzedany, mnie pokocha cała Polska.
Wbijam se, pełna pizda, kiedy wchodzę na stage. Oni byli charakterni, ale sprzedali się. Olej jazz, hekto benzo, kiedy odpalam je. Jebać wasze wypociny, robię rewolucję. Duży Ben, a twój idol to jest jebany bej. Nie masz słowa w moim mieście, trzymaj cipsko i klej. Ej, ej. A do L do A do N, lepiej zapamiętaj dziwko, bo będę najwyżej, ej.
Nowe.
Aha. Czyli oni sobie tak zrobią.
Ej, co z moją perłą? Aha, powaliłem się. Jestem powalony, weźmie ktoś?
Ale zorosz, nie?
Tak. Nie wiem, kiedy jest Horusa, nie? To jest problem.
Kurwa, że mich na dwóch, nie wiem.
Oj!
Co, Horus cię nataknął?
Nie, nie, nie. Nie zjadłem. Co zrobiłem?
Kurwa. Notbak cyknął perłę, żeby zjeść.
Tylko nie zadaj klientom.
Chill, chill. A ja jem Horusa.
Okej, to się sam bij, kurwa. Aha, dobra, nie gram w tą grę. Przyjdzie ktoś, szybko W na ten.
Nie wycykał cię?
A dobra, padłem, dobra, kurwa, nie wiem.
Muszę się bić. No nie.
Nie wiem.
Podam.
A, mich.
Gdzie mich?